Dzień dobry Państwu. W jednym z poprzednich odcinków ja mówiłem, że kara dla Breivika, tego masowego mordercy z Norwegii, jest niesprawiedliwa. Nie oznacza to jednak, że ja uważam, że on powinien dostać karę śmierci w tym przypadku, dlatego że prawo nie działa wstecz. Skoro w Norwegii nie ma kary śmierci, no to nie mógł jej dostać. Natomiast to jest wielki błąd tego prawa tam w Norwegii, że dla morderców nie jest przewidziana kara śmierci. I ja mówiąc o tym też nie bardzo mam na myśli nawet samą Norwegię, dlatego że to nie jest moje państwo. Ja tylko dawałem przykład dla nas, dla naszego kraju, że jeżeli nie będziemy mieli kary śmierci, to może się zdarzyć też taki przypadek jak w Norwegii, że taki wielokrotny morderca śmieje się po prostu w twarz państwu i rodzinom ofiar swoich. Tak samo to zachowanie sędziów tam na sali sądowej. Widziałem w internecie, jak podawali rękę temu mordercy, jak on tam tak w dobrych stosunkach, takich familiarnych, można powiedzieć, z nimi tam jest. No to jest też no, bardzo, bardzo, bardzo dziwne, bardzo no, przerażające nawet. Wydaje mi się, że to nie mamy do czynienia tylko z jednym szaleńcem, czyli z tym Breivikiem, ale naprawdę cały ten wymiar sprawiedliwości w Norwegii oszalał. Ja czytałem w internecie wiele takich zachwytów oficjalnych czynników w naszym państwie, jak to ten system zdał egzamin, jak to tam nikt nie postulował wprowadzenia kary śmierci w Norwegii, jak tam wszyscy się zgadzają z wyrokiem. No to wszystko jest przerażające. Świadczy o tym, świadczy o takim ogłupieniu po prostu tamtych warstw rządzących tym państwem. No i ci ludzie zbiorą plon swojego postępowania. Dlatego, że nawet jeżeli kary śmierci nie ma w kodeksie prawnym danego państwa, to ona i tak jest de facto. Dlatego, że ten morderca wykonał karę śmierci na, no można powiedzieć, na stronnictwach politycznych, które ją zniosły, dlatego że to na pewno lewica zniosła karę śmierci. No i on 77 osób z tej lewicy ukarał karą śmierci za ten nieroztropny czyn. Oczywiście no, ukarał nie akurat tych, którzy tą karę znosili śmierci, no ale w tym kręgu znalazł sobie ofiary. Także proszę Państwa, w państwie należy postępować bardzo rozsądnie i wieki ludzkiej cywilizacji, nawet tysiąclecia, pokazały, że kara śmierci dla niektórych osobników jest potrzebna. Po prostu ona odstrasza od takich straszliwych czynów. No, żegnam Państwa.